Dzisiejsze czytania ukazują Boga jako tego, który jest jedynym Panem dziejów i historii ludzkich. I w Jego ręku nawet najwięksi królowie są tylko narzędziem, aby wypełniła się wola Jego. Wyraźnie widać to było w dzisiejszym pierwszym czytaniu z drugiej księgi Kronik, gdzie najpierw była mowa o tym, jak i królowie, i namiestnicy, i arcykapłani, i cały lud odchodzili od Boga, lekceważąc Jego prawo i nic nie robiąc sobie z głosu Bożych wysłańców, proroków, którzy wzywali do opamiętania i nawrócenia. Przeciwnie, lud proroków słuchać nie chciał i po prostu ich zabijał. I wtedy przyszła kara Boża, zapowiedziana przez proroka Jeremiasza w postaci wyprawy króla chaldejskiego Nabuchodonozora, który w 586 roku przed Chrystusem najechał na Judę, zdobył Jerozolimę i dopełnił dzieła zniszczenia także z tych wspaniałych budowli, począwszy od świątyni Salomona po pałace królewskie, arcykapłańskie, nie pozostały kamień na kamieniu. Ci, którzy przeżyli oblężenie i zniszczenie Jerozolimy, zostali uprowadzeni do Mezopotamii. Król chaldejski stał się narzędziem Bożego gniewu. Ale przyszła chwila opamiętania, żalu i nawrócenia. I znowu okazało się wielkie Boże ramię. Upadło niemal z dnia na dzień Królestwo Chaldejczyków. W Mezopotamii zaczęli rządzić królowie perscy, a ich Pierwszy zwycięzca, król babiloński, król perski Cyrus, wydał w roku 538 roku edykt pozwalający Żydom na powrót do Judei, na odbudowanie i miasta, i samej świątyni. Bo Bóg jest tym, który rządzi i kieruje losami ludzkimi. Jeszcze bardziej głęboka wizja tego, że Pan, Bóg jest Ojcem naszych losów i historii, jest to, cośmy słyszeli w dzisiejszej Ewangelii. Fragment nocnej rozmowy Pana Jezusa z Nikodemem na początku publicznej działalności. To historia o miłości Boga do ludzi. Miłości idącej tak dalece, że Ojciec dał swego Syna, aby On przez swoje dzieło odkupienia i zbawienia sprawił, aby ci wszyscy, którzy uwierzą w Jezusa Chrystusa, mogli cieszyć się na powrót godnością dzieci Bożych. Tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Albowiem Bóg nie posłał swego Syna na świat po to, aby świat potępił, ale po to, aby świat został przez Niego zbawiony. Jakżeż przejmującym komentarzem do tych słów naszego Zbawiciela jest to, co napisał święty Paweł Apostoł w liście do Efezjan, czytanym także dzisiaj. Bóg, będąc bogaty w miłosierdzie, przez swoją wielką miłość, jaką nas umiłował i to nas umarłych na skutek występków, razem z Chrystusem przywrócił do życia. Łaską bowiem jesteście zbawieni. Razem też wskrzesił i razem posadził na wyżynach niebieskich w Chrystusie Jezusie, aby w nadchodzących wiekach przemożne bogactwo Jego łaski wykazać na przykładzie dobroci względem nas w Chrystusie Jezusie.
Mamy uznać Boga nad nami. Mamy dostrzec Jego miłosierdzie nieustannie nam okazywane. Mamy w to uwierzyć. Mamy to przyjąć całym sercem i zgodnie z tym wielkim zamysłem miłości, zamysłem zbawczym, odtąd kształtować naszą chrześcijańską codzienność. To głosił i tym żył Kościół od momentu zesłania na apostołów i Matkę Najświętszą, założony przez Chrystusa święty, katolicki i apostolski Kościół. I przejawem tego jest patronka dzisiejszego Kościoła stacyjnego w Rzymie, wspomniana na początku tej mszy świętej, święta Zuzanna. Jej rodzina pochodziła z Dalmacji. Rodzina szczególnie powiązana z samym władcą ówczesnego wschodniego Rzymu, cesarzem Dioklecjanem. Ojciec Zuzanny, Gabinus, oraz jego brat, wujek Zuzanny, Kajus, nawróciwszy się, przyjąwszy chrzest, zostali wyświęceni na kapłanów. Co więcej, w roku 283 wuj Zuzanny, Kajus, został wybrany biskupem Rzymu, pierwszym świadkiem Chrystusa w stolicy ówczesnego Cesarstwa Rzymskiego Zachodniego. A święta Zuzanna, wychowana już w katolickiej wierze, ofiarowała swoje życie, życie w dziewictwie samemu Chrystusowi. Stało się jednak tak, że cesarz Dioklecjan, chcąc zapewnić sobie dziedzictwo i panowanie poprzez swoich potomków, postanowił, aby Zuzanna wyszła za mąż za wodza bardzo cenionego przez Dioklecjana, Maksencjusza Galeriusa. Zuzanna odmówiła. I ta odmowa została zrozumiana przez tę część jej rodziny, która przyjęła chrześcijaństwo. Ale ta druga część rodziny, która tkwiła jeszcze w wierzeniach pogańskich, na Zuzannę zaczęła patrzeć z podejrzliwością. Być może stała się wyznawczynią zakazanej wówczas i okrutnie prześladowanej chrześcijańskiej wiary. Z nakazu więc Dioklecjana ówczesny konsul rzymski Macedonius postawił Zuzannę przed koniecznością wyboru. Albo złoży hołd pogańskim bożkom, albo też będzie trwała przy swoich postanowieniach, co niewątpliwie będzie wyznaniem jej przynależności do chrześcijańskiej wiary. Zuzanna odmówiła złożenia hołdu pogańskim bożkom, co sprawiło, że została uwięziona i skazana na śmierć przez ścięcie. Na ścięcie także został skazany jej ojciec Gabinus. Natomiast wuj papież Kajus ukrywał się w katakumbach. I kościół świętej Zuzanny, który jest dzisiaj kościołem stacyjnym w Rzymie, według tradycji jest kościołem postawionym na miejscu, gdzie znajdował się jej rodzinny dom, gdzie mieszkała ze swoim ojcem Gabinusem i przez jakiś czas także ze swoim wujem, papieżem Kajusem. Ten kościół znajduje się nieopodal słynnych term zwanych termami Dioklecjana. To największe starożytne termy stolicy imperium. Największe i zbudowane w prawdziwie zawrotnym tempie w ciągu zaledwie 6 lat między rokiem 298 a 306.
Ogromne, wspaniałe, wielkie, wzniesione tak szybko, dlatego że tak wielu było przy jego budowie niewolników chrześcijan, którzy przy tej budowie tracili swoje życie. I to sprawiło, że kiedy wreszcie chrześcijaństwo odzyskało na mocy edyktu cesarza Konstantyna Wielkiego w 313 roku wolność, to miejsce było otaczane, zwłaszcza później, kiedy popadło w ruiny, szczególnym szacunkiem. I to sprawiło, że w XVI wieku papież Pius IV postanowił zaledwie z części ruin po termach Dioklecjana wznieść wspaniałą bazylikę poświęconą Najświętszej Maryi Pannie i męczennikom, tym męczennikom chrześcijańskim, którzy ponieśli śmierć przy wznoszeniu term. Dzieło to zostało zlecone Michałowi Aniołowi, a ponieważ był już on wtedy bardzo podeszłym człowiekiem w wieku, miał 86 lat, jak się uważa, dał jedynie projekty, jak te termy przekształcić w bazylikę, a samo dzieło dokonał jego uczeń Giacomo del Luca. Po dzień dzisiejszy ta bazylika jest miejscem szczególnych wydarzeń związanych z życiem chrześcijan, a także wydarzeń, w których uczestniczy państwo włoskie. Warto przypomnieć, że także w tej bazylice Najświętszej Maryi Panny i męczenników rzymskich odbywały się uroczystości pogrzebowe dzisiaj już świętej Urszuli Julii Leduchowskiej w końcu maja 1939 roku. To historia tych Zuzanny, męczenników i kolejnych męczenników kolejnych wieków składających się na dzieje chrześcijaństwa. Historia tych, którzy uwierzyli, że Jezus Chrystus, Boży Syn, jest tym, który umierając i zmartwychwstając, dał nam nadzieję życia wiecznego. I ta historia jest przekazywana z pokolenia na pokolenie. Kolejnym wiekom, kolejnym chrześcijanom z przekonaniem gwarantowanym przez samego Chrystusa, że bramy piekielne Kościoła nie przemogą i że On, zwycięzca, będzie ze swoim Kościołem razem aż do skończenia świata i aż przez wieczność całą. Rozważamy te dzieje Bożej miłości, te dzieje ludzkich historii kierowanych przez samego Boga, te dzieje konkretnych ludzi, którzy dla Chrystusa oddawali wszystko, także swoje życie. Rozważamy to dzisiaj, drodzy siostry i bracia, modląc się jednocześnie tutaj, w tej wspaniałej bazylice franciszkańskiej w Krakowie, prosząc naszego Pana i Zbawiciela, abyśmy dzięki naszej wierze, w której chcemy dzięki Jego łasce wzrastać, abyśmy dzięki naszej wierze osiągnęli życie wieczne, abyśmy także zgodnie z Jego słowami stawali się synami światłości, abyśmy spełniając wymagania prawdy, tej prawdy, którą jest On sam, zbliżali się do światła bez lęku, bez trwogi, aby okazywało się, że nasze uczynki zostały dokonywane w Bogu. Modlimy się jednocześnie za tych, którzy prześladują Kościół, aby dzięki Bożej łasce zrozumieli, że poza Kościołem nie ma dla nikogo zbawienia.